A oto największe zjeby z Polski poza Kaczyńskimi. Sialalala, mam mokre cyce, ale ze mnie napalony byczek. Cześć, to ja Zdzichu Banan, kiedy ja zobaczył cię to mi stanął, bom żem wiedział, że znalazł ukochaną. Ona Teresa ma na imię i się nie myje, wali jej z gęby, ma zgniłe zęby, będę jo cały twój, ale najpierw zjedz mój chuj. Elo, jestem Hitler, urodzony w Zapizdowie, jak mi nie obrobicie pały to pierdolnę bombę na Żoliborz. Jazda ryju. Hania, Hania zawsze dobra do ruchania. Wskocz na moją pytę Hanka, a ja cię zaproszę do mojego Trabanta. Lalala jechała dziweczka do burdeleczka przez laseczka. Ło kurwa, co to? Skoda to auto wyjebane w kosmos, posiada karoserię, koła, kierownicę i nawet podwozie. Skoda to autko w pytę, teściową możesz wsadzić na dach lub przyczepić do zderzaka. O kurwa, dymać mi się chce, więc spytam, macie może kondony? Ja być rolnik, rolnik, rolnik z krzywym ryjem. Wypięłam dupę, ale nikt nie chce mnie wydymać. Ło kurwa, UFO. Chyba przedawkowałem gandzie. Masz chuja jak ten palec.